Witam, witam! Jestem Dawid. Witajcie w siódmym odcinku Przygód z Dawidem. W ósmym odcinku miałem to robić. Tak, ludzie. Niestety, niestety. Idziemy do Nether. To mi. Najpierw sprawdzimy, czy to bezpieczne. Czy to na pewno bezpieczne? No tak, złotko. Tu! Aczkolwiek. Gdzie to mógłbym spróbować wrzucić? To to wie. Nie! <clears throat> Idziemy, ludzie, dziś do piekła! O nie! Ludzie! <clears throat> I uwaga! <clears throat> Ja długo nie gram w Minecrafta, ale oglądam filmy i nie wiem, gdzie się zrespię. Oby to było dobre miejsce, oby to było dobre miejsce, oby to było dobre miejsce. Wow! Wow. No dobra. Tak, magma bloki. Dobra. Ponieważ Nether mi trochę laguje, muszę zmniejszyć. Nie aż tak. To tak. Działa. To nie sen. Dobra. Wiem, że nie ma tu sensu oświetlać, ale wiecie, dla jasności.
Że to mój teren. To trzeba by było. Nieprawdaż? No dobra. Zaczynamy tam kopać podstawowe netherowe surowce. A co tam? Kto mi zabroni? I tak, i tak. Fajnie by było. Jeszcze jedno. Później na pewno tam są nowe bloki magmy. To tak. Gdzieś będzie taki bardziej krótki odcinek, bo i tak zrobię filmy, od którego głowy wam padną. Ten odcinek myślę tak z 6-7 minut. Jest właśnie 19. I tak. Netherrack. Będziemy dziś bardziej kopać. To taki górniczy odcinek. I będziemy eksplorować ogólnie Nether. Tylko że parę minut. Nadciąć. I tak. Czemu zbieram netherrack? No bo.
Przecież będziemy tu jeszcze robić niewiele rzeczy, no bo to przecież sieć kompromitacji. Nasz kilof może jeszcze ileś tam rzeczy wykopać, ale szczerze to w niego wątpię. Ludzie, skoro mamy już Nether ze sobą, to tak. Mam pomysł, żeby gdzieś jak w następnych odcinkach zrobić tu se w Netherze oczywiście kontrolowaną walkę. Ja kontra Wither. Choć już nasz kilof ginie, to cóż. Mam coś takiego jak Archiwum X. Wiem, brzmi podejrzanie, ale mówię. Dobra, 23 życia masz. Wow! Dawid, nie dziw się, ma wytrzymałość. Pan być wytrzymały. Wow, on jest ten kilof być wytrzymały. Czyli nawet jeśli będę w nieskończoność kopał netherrack, to nigdy się nie zniszczysz? Oj, chyba nie, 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 nie. Kiedyś każdy kilof musi zginąć. Ile masz? Raz, dwa.
O nie! Nasz kilof zginie. Dobra, to.